Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, rozpoczynamy dzisiaj święty czas Wielkiego Postu. Rozpoczynamy go od tego bardzo wymownego gestu posypania głów popiołem, czy też naznaczenia ich znakiem krzyża za pomocą popiołów. Jest ten gest to tak jak ustawianie naszego duchowego G P S-u. Znamy ten przyrząd, który, który pomaga nam dotrzeć do wyznaczonej, wyznaczonego celu. Wstawiamy adres i G P S nas kieruje ku temu celowi. Więc Wielki Post przypomina nam, że nasze życie tutaj na ziemi jest krótkie, jest tylko przejściowe. Nasza prawdziwa ojczyzna, jak mówi święty Paweł, jest w niebie. To tam mają nas kierować wszystkie nasze poczynania, nasze kroki, nasze myśli, nasze uczynki. A znak posypania głów popiołem jest przypomnieniem, że nasze życie jest krótkie tutaj na ziemi. Pewnego dnia się skończy. Mamy z-, dokonać refleksji, jak poprawić nasze życie w taki sposób, byśmy wyzbyli się wad, które, e, nam przeszkadzają osiągnąć cel ostateczny, jakim jest niebo, i nabyli cnoty, które nam pomogą, a, kroczyć właściwą drogą, drogą przykazań Bożych. Kościół daje nam w tym czasie trzy wspaniałe, e, narzędzia, które pomogą nam, e, pozbyć się wad i wzmocnić nasze, nasze cnoty. Są to modlitwa, post i jałmużna. Nasza relacja z Panem Bogiem winna ulec poprawie, czyli modlitwa. Nasz, nasza relacja z innymi powinna również ulec poprawie, tutaj jest jałmużna. Oraz nasza relacja do samych siebie powinna ulec poprawie i tutaj jest post. Wszystkie te praktyki pomogą nam być bardziej podobni do Jezusa Chrystusa, który pokazał nam miłość ofiarną. A nasze postanowienia wielkopostne powinny być również po tej linii, by pomóc nam stać się lepszymi ludźmi, bardziej podobnymi do Jezusa Chrystusa. Pomyślmy zatem, które z naszych praktyk, naszych przyzwyczajeń, rzeczy, które robimy codziennie, oddalają nas od celu ostatecznego, jakim jest niebo, a które czyny, um, przyzwyczajenia pomagają nam w osiągnięciu celu ostatecznego.
Czas Wielkiego Postu to jest czas refleksji, czas, czas nastawienia naszego duchowego G P S-u, byśmy mogli no, pewnego dnia znaleźć się wszyscy w niebie. Szczęść Boże.